Zorientowałem się, że sytuacja będzie inna niż wszystkie do tej pory bardzo szybko. 6 marca byłem na dużym evencie z branży HoReCa w Kołobrzegu wraz z przyjacielem, szefem kuchni, z kim współpracuję w restauracji Barok w Krakowie. I wracając już 8 marca i ten właśnie tydzień między 8 a 15 marca, restauracja była zupełnie pusta. Nie tylko nasza restauracja była zupełnie pusta, ale też wszystkie restauracje na rynku krakowskim. Wiadomo, że rynek krakowski, jeśli chodzi o branżę gastronomiczną, jest chyba mekką w całej Polsce. Każdy by marzył o tym, żeby mieć tutaj lokal i patrząc po pustkach, które tam były, to już było wiadomo, że sytuacja jest bardzo ciężka i będzie bardzo ciężka. Oczywiście nie tylko po Krakowie, ale po całej Polski. Telefony się urywały, kontakty z przyjacielami z branży hotelowej, restauracyjnej, wszystkie pustki, mieli dużo zmartwień, więc natychmiast bardzo, bardzo szybka analiza sytuacji, że jest no, sytuacja absolutnie fatalna. Jeśli chodzi o branżę medialnej, zorientowałem się szybko i po własnej skórze, że sytuacja jest również bardzo kryzysowa. 13 marca, jeśli dobrze pamiętam, w sobotę byłem jak co tydzień w studio Dzień Dobry TVN. Wróciłem następnie pociągiem do Krakowa, 11:35 Pendolino. I 40 minut przed dojazdem do Krakowa zostaliśmy poinformowani, że cały pociąg zostanie objęty kwarantanną. Następnie dostaliśmy wszyscy kwarantannę domową 14-dniową. Całe szczęście została ona zaanulowana po tygodniu. Okazuje się, że osoba, która zachorowała w tym pociągu, nie miała koronawirusa. Niemniej wiadomo, że dla reportera nie móc wyjechać, podróżować, no to jest koniec działania. Oczywiście kontaktując się następnie z moimi współpracownikami, z moją produkcją, usłyszałem, że większość ekip tak czy siak stoi w miejscu i że generalnie 95% tematów jak na razie nie jest realizowanych i nie będzie realizowanych w najbliższym czasie, więc bardzo duży kryzys, taki jaki jeszcze nie przeżywałem. W pierwszej kolejności, jeśli chodzi o restauracji, było analizę rynku, czyli patrzeć, ile osób jeszcze zapuka do drzwi, o której porze i też analiza sytuacja zagraniczna, dlatego że w Krakowie, szczególnie w fine diningu, jesteśmy bardzo uzależnieni od klienteli zagranicznej.
Były bardzo złe informacje, jak to wiadomo, więc należało natychmiast ograniczyć działanie restauracji, czyli otwierać tylko wieczorem albo tylko w weekend i następnie zawiadomić oczywiście personel o tej trudnej decyzji. A następnie zaczęliśmy się zastanowić, czy możemy przekształcić restaurację fine diningową w restaurację, która robi dowóz i czy to ma sens. Czy koncept, gdzie jedzenie ma być na bardzo wysokim poziomie podawany natychmiast i odpowiednio, jeszcze przez odpowiedni serwis, może być dowożony do domu. Stanęło na tym, że nie warto takiej jakości jedzenia i takiej usługi podawać nie tak jak należy, więc niestety bardzo szybko trzeba było podjąć następne kroki, jeszcze bardziej drastycznie, czyli zamykać restaurację. W branży medialnej pierwsze kroki były następne. Zrobić inwentarz, ile mamy materiałów nakręconych, jeszcze świeżych, czyli nigdy nie emitowanych. I po tym inwentarzu zastanowić się, czy z tak zwanej surówki, czyli materiał jeszcze nie zmontowany ze starych materiałów, jesteśmy w stanie montować kolejne nowe stare. Na bazie starych tematów zrobić nowe materiały. To się akurat udało, więc to było kilka małych kroków, żeby móc działać dłużej i dalej. Ale niemniej bardzo szybko jakby te zapasy się skończą, więc no, też zaraz kryzys dopadnie kompletnie tę działalność. Perspektywa w restauracji na najbliższe 3 tygodnie jest absolutnie zerowa. Restauracja jest zamknięta i zostaje zamknięta. Na najbliższe 3 miesiące bardzo trudno powiedzieć. Jeśli uda się wygrać walkę z koronawirusem, na pewno zostaje restauracja otwarta znowu, natomiast klientela zagraniczna nie powróci tak prędko. Ludzie w Polsce też będą mieli raczej puste kieszenie. Wiadomo, jaka jest sytuacja dla wielu średnich i małych firm. Przedsiębiorcy już bardzo cierpią, ludzie cierpią, więc no nieprędko wrócą do restauracji, tym bardziej do drogiej restauracji, jeśli chodzi o takie jadłodalnia i te, że tak powiem, trochę mniejsze gastronomiczne, nie mówiąc to w złym sensie tego słowa, to tam ruch, myślę, będzie szybko się pomnożyć. Jeśli chodzi o takie fine diningowe restauracje, to przed nami bardzo trudny okres jeszcze na cały rok, na 100%.
Skutki dla branży HoReCa, hotele i restauracje są nie do opisania. Jest to spustoszenie, czy to są małe restauracje, czy to są duże hotele. Wszystko stoi zupełnie puste, personel jest zwolniony, obiekty stoją puste, czynsze nie są zapłacone, spustoszenie absolutne. Dla branży rozrywkowej i eventowej, no cóż więcej mówić, olimpiada przesunięta na rok, Euro 2020 przesunięty na rok. Jeśli takie imprezy nie będą mieli miejsca, no to co więcej mówić o mniejszych imprezach, o koncertach, o festiwalach. Jak na razie myślę, że ten rok jest absolutnie stracony. Dla branży gastronomicznej rynek będzie zmieniony po kryzysie przez dłuższy czas, dopóki firmy i ludzie nie będą nadrobić te wszystkie straty, to restauracje droższe nie zapełnią się. Większość z nich nie będzie w stanie się otworzyć na nowo tak hop siup. Ciężko będzie znaleźć personel, który gdzie indziej na pewno już szuka zajęcia. Ciężko będzie zapłacić czynsz. Także tutaj na pewno będzie bardzo trudno. Sieciówki i miejsca, gdzie można w przystępnych bardzo, bardzo cenach zjeść, dadzą sobie radę, myślę. Natomiast fine dining, ujejej, to będzie ciężki okres jeszcze przez dłuższy czas. Branża medialna, myślę, że dość prędko odrodzi się na nowo. Oczywiście duże budżety tutaj są też bardzo ważne, budżety wszystkich partnerów, wszystkich osób, które powodują, że oni są w stanie działać. Ale reklama i kontenty wideo nadal są na topie i będą na topie. Nie sądzę, żeby były takie dramatyczne zmiany akurat w tej dziedzinie. Dla branży reklamowej skutki są już na pewno bardzo ciężkie dla małych i średnich przedsiębiorców. Myślę, że jak na razie jedyni, które są w stanie przetrwać ten straszny okres, nie będąc w zagrożeniu w najbliższych 6 miesiącach, są bardzo duże firmy telewizyjne, radiowe, strony internetowe, które mają potężne budżety, kampanie reklamowe wstecz przygotowane na kolosalne budżety. Cała reszta będzie cierpieć i już na pewno cierpi.